Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj bardzo nietypowy odcinek, ponieważ z dniem dzisiejszym, czternastego marca, wypada nam osiemset dni daily na naszym wspaniałym kanale. Ym, tak, już od ośmiuset dni codziennie nagrywam filmy. Wszystko zaczęło się czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trwa aż do dziś. Eee... <coughs> Tak, trwa aż do dziś i z, dni- z dniem dzisiejszym, wczorajszym i parę dni wstecz mam chorobę. Tak, jestem przeziębiony już od środy wieczorem chyba, więc w czwartek już chyba był mój pierwszy film w momencie, kiedy jestem chory. Wtedy jeszcze nie było kataru, wtedy to tylko głowa mnie bolała. Piękne czasy, mogą wtedy nagrać dla was dużo filmów i po prostu nie mówić takim głosem, jaki mam teraz, bo mnie to irytuje i po prostu jak mówię, to mi jest e, niedobrze. Dlatego być może e, ten film odbiegnie trochę już od, e, od tego zwyczaju, że filmy specjalne są po prostu długie, bo zawsze trwały w okolicach tam pół godziny. Em, bo wiecie, ostatni film y, to był dwa lata daily i on był, wiecie, fajny, nie? Bo tam robiliśmy wyzwanie. Ten będzie trochę bardziej przykry, y, ponieważ dzisiaj y, wy zadecydujecie, co dalej będzie z daily. Ponieważ jak wiecie, daily było po to, żeby pobić rekord polski, bo mi się zaczęło nudzić na kwarantannie i stwierdziłem, że ej, zrobię najdłuższe filmy, w sensie najdłużej trwające daily e, kiedykolwiek. E, więc e, stwierdziłem, że poszukam rekordu, no i według moich obliczeń rekord to był osiemset pięć dni. E, tak liczyłem te wszystkie filmy. Em, I sprawdzałem, czy były codziennie wrzucane. No i faktycznie były, no i się okazało, że osiemset pięć dni to było najwięcej, nie? E, tak przytaczam w ogóle historię, którą pewnie dość spora część osób z was zna, no ale ja tylko tutaj przytaczam, żeby był taki pełny, pełna wypowiedź. Em, no, a jak wiecie, no osiemset dni daily do osiemset, do ośmiuset, pięciuset dni daily, nie do ośmiuset, pięciuset, do ośmiuset pięciu dni daily, to już niewiele, dlatego stwierdziłem, że do tamtego czasu na moim kanale, na karcie społeczność, bo haha, udało nam się odblokować, będzie trwała ankieta. Ankieta, w której będziecie mogli zadecydować, co dalej będzie z, z tym kanałem, z tym daily. E, dlatego przygotowałem dla was sześć opcji, e, z których możecie wybrać. E, I w tym filmie chciałbym te opcje wam e, przytoczyć, opisać. E, postaram się wam również dodać tutaj na pasku rozdziały, żebyście mogli sobie łatwo e, przejść z ankiety na przykład do tego filmu. E, Więc może już po prostu przejdę do przytoczenia wam tych opcji. E, pierwsza opcja to jest rób daily dalej. E, gdyby wygrała ta opcja, to na kanale nic by się nie zmieniło. Z ciągiem dalszym pojawiałyby się nowe filmy. Wiadomo, kiedyś musiałby nastąpić ten koniec, no ale nie byłby on e, bliżej przystawiony, e, przedstawiony. E, myślę, że tutaj takim najbliższym końcem byłoby tysiąc dni, e, że była taka ładna, pełna liczba, bo wiecie, nie chcę tak zakończać tego wszystkiego, jak mamy serię niepodokończone, na przykład e, Simsy czy coś takiego. Oczywiście filmy mogłyby się pojawiać e, dalej, bo zaraz wam przytoczę inne opcje. No ale to by już nie było tak fajnie wtedy, więc e, tutaj e, ta opcja... E, <coughs> przepraszam was wszystkich bardzo serdecznie. E, nie jest najgorszą opcją. E, czy, my by, czy mnie by to nie wykończyło? Raczej nie, bo ja w miarę lubię to robić. No i nie byłoby to dla mnie jakieś męczące. Co prawda byłyby dni gorsze, ale robienie dni, dni daily dalej, no nie byłoby niczym e, złym. Możecie to jak najbardziej wybrać. Filmy bez harmonogramu, że wiecie, raz na jakiś czas wrzucałyby się filmy. E, w moim przypadku e, jest to trochę beznadziejna taka opcja tutaj. Taki powiedzmy zapychacz. Ponieważ zobaczcie, filmy bez harmonogramu, no to znaczy, że filmy mogę sobie wrzucić cały czas. E, no a znając mój harmonogram, to ja bym sobie wrzucał te filmy po prostu e, codziennie cały czas, więc jest to po prostu opcja równoznaczna z tą pierwszą. Dlatego uważam, że trochę beznadziejnie ją tutaj dodałem. E, no ale być może wy będziecie chcieli taką opcję wybrać, że na przykład jak nie będę chciał w jakiś dzień wrzucić filmu i nie będzie mi się bardzo chciało go nagrać, to nie muszę. A tak to dalej będzie, będą filmy bez harmonogramu i na przykład mogę wrzucać filmy codziennie, a mogę wrzucić yy, za pięć miesięcy jakiś film dopiero, więc to trochę tak dziwnie by was pozostawiało. No i wiecie, i filmy też nie musiały być wtedy o szesnastej godzinie, nie? Kolejna opcja to filmy raz w tygodniu. Ym, sam szczerze nie wiem, co sądzić o tej opcji. Powiedz, powiedzmy na przykład, że w piątki o dziewiętnastej byłaby ta opcja. Yy, byłaby tam możliwość zobaczenia mojego filmu raz w tygodniu. Po pierwsze uważam trochę, że raz w tygodniu to trochę za mało. Yy, I wtedy prawdopodobnie nie byłoby tak wielu różnych serii na przykład. Yy, no. Tutaj raz w tygodniu, no to wyjątkiem byłyby aktualizacje Subway Surfers, nie? Yy, żeby one były faktycznie zawsze na czas. Yy, no.
I myślę, że to taka nie najgorsza opcja, aczkolwiek dużo bardziej odpowiada mi kolejna opcja, która byłaby kilka razy w tygodniu. Teraz chyba trwa kilka razy w tygodniu, bo wrzucam codziennie. Przepraszam, kochani, muszę się wysmarkać. Mam nadzieję, że nic mi się do nosa nie przyczepiło. Jeżeli nie, to możemy lecieć dalej. Jeszcze tutaj wytrę tak, żeby było. Dobra. No i kilka razy w tygodniu, no to wiecie, no nawet fajna opcja, no ale nie wiem, czy mi do końca by pasowała. Um, tutaj mam na myśli kilka razy w tygodniu, że na przykład trzy, cztery maksymalnie. Myślałem tutaj bardziej trzy, dwa, że wiecie, na przykład w środy i w, w soboty, nie? Na tym bardziej myślałem. Mm. Albo, no, no nie wiem, no dni byłyby jeszcze do wybrania. E, więc tutaj dwa, trzy razy w tygodniu to jest właśnie ta opcja. Pytanie, czy wy byście takie coś chcieli? Że na przykład, że wiecie, że w środy są, e, jest Roblox, a w, w soboty są e, te Simsy, nie? I od czasu do czasu jakiś inny odcinek. No nie wiem, czy mi ta opcja odpowiada. <coughs> Też taka trochę dziwna. No ale dobra. Na razie najbardziej mi odpowiada albo filmy bez harmonogramu, ale też taka dziwna, albo właśnie to dal dalej to daily. Kolejna opcja jest dużo bardziej ciekawa dla mnie. Mianowicie robienie live'ów. Ja bardzo chciałbym robić live'y ogólnie, ale nie umiem. Eee, <laughs> dlatego e, nigdy nie robiłem, ale myślę, że to byłoby fajne, robienie live'ów na przykład. Ja bym chciał robić takie live'y, że, e, że sobie gramy w coś. Wiecie, no takie typowe live'y, nie? No i... No. Albo moje opinie na temat czegoś. Czajcie, oglądamy twoje pięć minut na live'ie. No fajna opcja, nie? Zarąbista i wtedy y, byłoby fajnie. Mielibyście więcej czasu ze mną też. Dla osób, które lubią, bo nie każdy, <laughs> nie każdy lubi. Y, no i y, myślę, że to byłaby fajna opcja. Te live'y byłyby na YouTubie najprawdopodobniej. Wiecie, taki starodawny jestem, nie? Już nikt live'ów na YouTubie nie robi. Y, no ale ja bym robił i myślę, że to byłoby fajne całkiem. Żeby wszystko było na takim jednym kanale, nie? To bym wtedy robił właśnie live'y tu. <coughs> Przepraszam za mój głos, mój głos brzmi jak jakiegoś starego dziada. No. I to jest właśnie, myślę, że e, całkiem ciekawa opcja i jeżeli właśnie nie to daily, to byłbym też za zrobieniem piątej opcji. E, no i opcja szósta.
Nowe filmy na innym kanale. Yy, ta opcja jakoś tak yy, przyszłościowo brzmi. Yy, no bo jakoś nie widzi mi się tutaj robienie nowego kanału, ani nowych filmów robić. E, jak miałby być to jakiś nowy kanał, to miałby być ta, taki vlogowy kanał, gdzie moglibyście oglądać moje vlogi. Te vlogi były, nie byłyby codziennie, one byłyby parę razy w tygodniu, e, albo raz w tygodniu i to byłyby takie, wiecie, takie luźne vlogi z mojego dnia. Nie wiem, czy to by było ciekawe, no ale równie dobrze mogę wam nagrać Instastory. Więc uważam, że trochę dupna opcja. <coughs> Chociaż na Instastory nigdy tego nie robiłem, no ale jest to równoznaczne z tym, a nie jest to jakoś bardzo ciekawe. Moje życie. <laughs> Więc myślę, że e, tutaj e, opcja jest jednoznaczna. Ale to wy zdecydujecie, co będzie dalej. Na moim kanale na karcie społeczności jest ankieta, już wszyscy mogą głosować. Zachęcam do zostawienia głosa na swojego faworyta. Um, ja wam chyba jasno do zrozumienia dałem, kto jest, która opcja jest moim faworytem. No ale to nie ja decyduję, tylko wy, dlatego yy, zdecydujcie. Niech słowo ciałem się stanie za pięć dni. Yy, dlatego ja się już z wami żegnam. Zobaczymy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Czy zobaczymy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero za parę dni? Zobaczymy. Pa, pa.